Czy ty się nie spotkałaś wielokrotnie z próbą opowiedzenia, przedstawienia informacji na temat, czym jest OnePlace? Pewnie wielokrotnie. I ja czasem, jak miałam okazję, raz odesłałam do strony potencjalnego klienta, po czym przeszłam do tej informacji i okej, ja jako osoba osadzona w zakupach, w zamówieniach, w tej relacji z dostawcą rozumiem, ale dla takiej tej osoby, która de facto przychodzi z rynku, bo chce coś sprzedać, no to rzeczywiście chyba tą pracę domową mam wrażenie, że teraz odrobiliśmy.
Zdecydowanie.
Mamy nową stronę, odkryj nowy sposób na rozwój twojego biznesu, bo tak de facto to chcemy OnePlace'em, od zawsze chcieliśmy umożliwiać rozwijanie biznesów dla firm, które składają oferty, biorą czynny udział w przetargach i postępowaniach zakupowych.
Dokładnie tak.